Myśląc o turbinie wiatrowej, mamy przed oczami dużą, klasyczną turbinę z poziomą osią obrotu, której montaż jest skomplikowany i wymaga szeregu pozwoleń. Natomiast ideą powstania turbiny Dragon było rozbicie dużej, klasycznej poziomej turbiny na szereg mniejszych, możliwych do zamontowania na każdym dachu, nie wymagających pozwoleń, a generujących równie dużo prądu. Najważniejsze cechy turbiny Dragon to przede wszystkim wysoka wydajność, niski próg startu, łatwy montaż, cicha praca i aż 8 lat gwarancji producenta. DOSPEL jako jedyny producent stworzył produkt, który realnie generuje prąd w polskich warunkach wietrzności, w odróżnieniu od chińskich turbin wiatrowych, które są przystosowane na holenderskie warunki wietrzności, to znaczy wiatry 4 razy silniejsze niż w Polsce. Kolejną cechą odróżniającą turbinę Dragon jest centralne umiejscowienie generatora, minimalizujące powstawanie drgań oraz mikrowibracji. Cewki naszego generatora wykonane są w 100% z miedzi, w odróżnieniu od chińskich turbin wiatrowych, gdzie drut wykorzystany do stworzenia generatora jest jedynie powlekany warstwą miedzi. Mówiąc o generatorze, nie możemy zapomnieć o lekkiej aluminiowej konstrukcji całej turbiny. Łopaty turbiny skonstruowane są w celu zmaksymalizowania energii uzyskanej z wiatru. Ponadto turbiny Dragon wyposażone są w szereg usztywnień w celu długoletniej bezawaryjnej pracy, a dodatkowo producent DOSPEL daje aż 8 lat gwarancji. Jedynym warunkiem utrzymania aż 8-letniej gwarancji producenta jest przeprowadzenie serwisu łożysk co 3 lata.